Bezpłatne warsztaty dla nauczycieli pod hasłem Jesienny Dzień Edukacji zorganizowano w Szkole Podstawowej nr 1 w Pcimiu.
Podczas niemal pięciogodzinnej imprezy pedagodzy mieli okazję uczestniczyć w kilku różnorodnych blokach tematycznych.
Są to zajęcia i plastyczne, są to zajęcia teoretyczne, praktyczne, czyli takie zajęcia, które nauczyciele mogą wykorzystywać na swoich lekcjach.
Tematyka była bardzo różnorodna, generalnie dotyczyła wychowania i nauczania dzieci w wieku przedszkolnym i w klasach 1-3. Zarówno tematy plastyczne, jak i podstawowe dotyczące nauki czytania i pisania.
Poza tym zostali oni zaznajomieni m.in. z najnowszymi zmianami w prawie oświatowym.
I jakie było zainteresowanie nauczycieli dzisiejszą imprezą?
No, panie Olku, przeszło nasze oczekiwania, około 250 ludzi.
Wśród uczestników znaleźli się przedstawiciele placówek oświatowych z wielu zakątków powiatu i województwa. Do Pcimia przybyli również goście ze Stalowej Woli, a nawet Włocławka.
Co nauczyciele mogli z tych dzisiejszych zajęć wynieść?
Nauczyciele przede wszystkim mogli już tu na tych warsztatach zapoznać się z nowymi metodami nauczania, z nowymi materiałami lub mogli zostać zachęceni do poznawania tychże elementów w przyszłości, czyli do rozwijania swojego warsztatu, do rozwijania własnych możliwości. Także myślę, że biorąc pod uwagę zainteresowanie i reakcje i opinie po warsztatach nauczycieli, to była to udana akcja.
Wszyscy nauczyciele, którzy wzięli udział w warsztatach, otrzymali na koniec specjalnie przygotowane zaświadczenia.